Na temat składu Polaków, tak, wiemy o ty, wiem o tym i my będziemy wiedzieli, że Paweł Dawidowicz nie zagra dzisiaj. Poczuł ból, ma być gotowy na drugie spotkanie grupowe. Z tego również co wiem, Świderski i Dawidowicz wyszli z drużyną po tych piętnastu minutach dwa dni temu, gdzie oglądaliśmy ten trening, próbowali trenować i poczuli ból i opuścili boilis-, boisko. Tak więc dzisiaj Świderskiego i Dawid-, Dawidowicza nie widzimy i z tego, co już ja pisałem na Twitterze Interia również, wydaje nam się, że z przodu zagra Krzysiu Piątek, za jego plecami wystąpią tak jakby dwie podwieszone dziesiątki, czyli Sebek Szymański i Piotrek Zieliński. Kuba Moder z Bartkiem Sliszem troszkę cofnięci, dwa wahadła, czyli tutaj nie ma zaskoczenia, tak? Nikola Zalewski, pewnie się w studiu uśmiechacie, bo wiecie czemu. E, Przemek Frankowski, no i trzech, e, stoperów nie gra Dawidowicz, jest Salamon, jest Bednarek i jest Kiwior i Szczęsny w bramce.